Tu po amatorsku i, i, i dla własnej przyjemności bardziej niż z jakiegoś tam poczucia jakiegokolwiek obowiązku.
Mhm.
No tutaj jest, tutaj jest problem, że część napisu jest nieczytelna. Ja go znam całego, ale, ale najpierw chcę odtworzyć to, co, co się zachowało, a potem do tego dośpiewamy sobie te literki, których brakuje.
Mhm. A pan jest przewodnikiem i jeszcze...
Ja mam uprawnienia przewodnika beskidzkiego i pilota wycieczek. Pilota wycieczek to już na całą Polskę.
Mhm.
Z tym, że jestem, jak to się mówi, niepraktykujący.
Rozumiem.
Kończyłem kurs gdzieś tam początkiem lat osiemdziesiątych. Trochę się potem bawiłem w to, ale no też tak, jak to się mówi, niezawodowo.
A to, co teraz pan robi, to robi pan zawodowo, czy raczej tak dla własnej przyjemności?
Nie. To się, to się bawię po prostu tak, że jako, jako przewodnik zawsze się zastanawiałem nad taką sprawą, dlaczego jedziemy gdzieś tam w Beskidy, w Beskid Niski, czy gdzieś pokazujemy krzaczek i mówimy tak, proszę Państwa, tutaj kiedyś przed wojną była cerkiewka, czy cmentarzyk jakiś tam łemkowski, a z drugiej strony jako mieszkańcy Chrzanowa mamy wspaniały obiekt w Chrzanowie, jakim jest cmentarz żydowski i praktycznie nikt nic nie wie na tym. Ja tym cmentarzem się bawię już tak od czterdziestu lat.
Mhm.
Także troszeczkę to, troszeczkę, nie wiem, czy pan pamięta, jak ten cmentarz wyglądał jeszcze dwadzieścia lat temu.
Ja tutaj mieszkam dziewięć lat.
Aha, to pan nie pamięta. To już pan y, przyjechał dziewięć lat, no to już po...
Przyjechałem. I jeszcze wtedy był zamknięty, z tego co kojarzę. Był pod kluczem.
E, to znaczy, on w tej chwili też jest zamknięty, no jest otwarty dzisiaj, dlatego że ja tu jestem i ja mam swoje klucze.
Okej. No to mam, powiem panu, Boże błogosławieństwo.
Ale
Nie powiem, że szczęście, ale Boże błogosławieństwo.
no, coś w tym jest.
Zdecydowanie.
Natomiast no, wejście można załatwić w muzeum bez problemu.
Mhm.
A ja mam, ja mam swoje klucze, ja oprócz tego raz na rok robię zwykle takie jakieś oprowadzanie po cmentarzu.
Mhm. A jak przyjeżdż...
Ale wracając, wracając do tego sprzed dwudziestu lat, proszę pana, stąd by pan tego Ochelu nie widział, bo to wszystko było zarośnięte.
Mhm.
Tutaj był jeden wielki, jeden wielki gąszcz. Większość macew była wywrócona. Myśmy zakładali, że tu jest około tysiąc pięćset macew na tym cmentarzu, no a okazało się, że jest ponad cztery tysiące no, macew lub miejsc pochówku, no bo czasem jest tylko fragment taki, że nie można nic odczytać, natomiast tych macew, z których można cokolwiek odczytać, to jest ponad trzy tysiące.
Cztery tysiące.
Także jeżeli chodzi o ilość, to jest jeden z Najbogatszych w ilość w każdym razie cmentarzy żydowskich w Polsce.
Cmentarze w Polsce.
No bo tak to zwykle się po kilka, kilkanaście. Oczywiście nie można tego porównywać do, do Łodzi, gdzie jest dwieście tysięcy, czy, czy Warszawy, czy, czy chociażby Krakowa. No ale z takich małomiasteczkowych, no to jest taki fajny cmentarz. No i mówię, jako przewodnik uważam, że to jest na tyle ciekawe, że, że można, można tutaj coś, coś powiedzieć, coś pooprowadzać. Nawalny przy oprowadzeniu cmentarza jako dyletant, bo robię spacery z dyletantem. Ja nie kończyłem studiów, nie mam nic wspólnego ze środowiskiem żydowskim, nie kończyłem studiów jakichś tam związanych z hebraistyką czy czymkolwiek takim. Jestem na emeryturze w tej chwili, także mogę, mogę się bawić.
A co pan robił zawodowo?
E, pracowałem w górnictwie.
O, proszę. I taka pasja, to jest naprawdę niesamowite.
Także. To znaczy pasja wynika, pasja wynika z tego przewodnictwa bardziej, z, no i poza tym ja wiem, no, z rodziny takiej harcersko-turystycznej pochodzę, więc, więc zawsze gdzieś tam w, z tyłu głowy była jakaś taka działalność quasi-społeczna i, no i związana właśnie z turystyką szeroko rozumianą.
Mhm. Mhm. No. Okej.
To pan chce też nagrywać? Alon Bachut, drzewo płaczu.
Tak, już.
Tutaj pochowana e, pani, która miała na imię Gitel. Z takich ciekawostek związanych, oprócz tego, że jest barwiona macewa. W ogóle trzeba mieć świadomość, że macewy na cmentarzach żydowskich były barwione. To nie było tak, że tak jak w tej chwili e, ten cmentarz jest taki troszeczkę szary. Ta macewa była bielona, litery, litery czernione, część liter czerwonym, czerwoną barwą napuszczona. To jest znowu akrostych powtarzający imię zmarłej.
Mhm.
Gimel, Jud, Tet, Lamet.
Planet.
Potem jest córka, czyli Bat.
Mhm.
I imię ojca Mojżesz. Już szukamy Mojżesza. Tu jest Mojżesz. Mem, Shin, He.
Mhm.
Nagrobek z tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku.
Gdzie jest data?
Data jest tutaj. Tarnach z ligaturką według małej rachuby.
Mhm. To znaczy?
Bo dat, ja podałem datę z kalendarza gregoriańskiego, natomiast, natomiast w języku, to znaczy w kalendarzu hebrajskim byłby to sześćset pięćdziesiąty piąty rok.
Rozumiem. Tak?
W domyśle pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąty piąty, dlatego zaznaczony jest Liprat Katan według małej rachuby, czyli bez tysiącleci.
Rozumiem. Czyli od... Czyli od... Rozumiem.
No.
On się liczy od stworzenia świata.
Od biblijnego stworzenia świata wyliczonego przez Żydów, bo tych wyliczeń jest, jest kilka.
Różne są. Mhm, tak.
Ja wiem, że gdzieś tam pan jest z jakiegoś kościoła protestanckiego, tak?
Tak, tak.
Więc w Anglii wyliczyli na cztery tysiące czwarty chyba rok przed naszą erą, natomiast Żydzi mają trzy tysiące siedemset sześćdziesiąty pierwszy rok, pierwszego Tiszri, czyli dziewiątego. To to jest też tak śmiesznie, nie wiem na ile się pan orientuje w kalendarzu żydowskim. Pierwszy miesiąc w kalendarzu żydowskim to jest miesiąc Nisan, tak.
Znaczy, Nisan, Nisan to na pewno, to jest pierwszy. Czternasty Nisan to jest Pascha. To tyle się orientuję, bo to jest najważniejsze święto.
E, tak, no czternasty, piętnasty.
Mhm.
E, natomiast, natomiast początek roku liczy się od pierwszego Tiszri, czyli od dziewiątego.
Mhm.
Dobrze mówię? Tak? Nie, no sześć, siedem, od siódmego, bo to dwanaście miesięcy. Dziewiąty to jest u nas wrzesień.
Mhm, tak.
Miesiąc Tiszri przypada mniej więcej na, na wrzesień. Gdzie mieliśmy iść? Aha, gdzieś tam.
Wchodzimy do kolejnego, nie, nie mogę tej nazwy zapamiętać.
Ochel, Ochel, czyli namiot.
Ochel, czyli namiot.
Dość.
Święto namiotów to jest też tak właśnie szałasów bardziej, tak?
Nie, yy, no więc właśnie, święto Sukot jest.
Sukot, a dokładnie, tak.
Kolej.
A to jako namiot.
I tutaj Ochel Salomona Bochnera, jednego z pierwszych rabinów chrzanowskich, zmarł w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku. Był uczniem między innymi, między innymi Samuela Szmelke z Nikolsburga, znana taka postać hasycka, i Elimelecha z Leżajska. Tutaj Elimelech z Leżajska jest zapisany tytułem jednego najbardziej rozpoznawanego ze swoich dzieł, Słodycz, Słodycz Elimelecha.
Mhm.
Zmarł, tak jak powiedziałem, w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku. trzydziestego trzeciego Omer wypadał wtedy.
Tutaj jest, gdzie jest data, jeśli mogę poprosić?
Tutaj z trzydziestego trzeciego Omer w zaślubiny rabiego Szymona ben Jochaja według Małej Rachuby. Zaślubiny należy rozumieć jako rocznicę śmierci.
O.
U Żydów śmierć traktuje się jako taką mistyczną, mistyczne zaślubiny z Bogiem. A rabi Szymon ben Jochaj jest jednym z wymienionych w Talmudzie twórców właśnie Talmudu. W epitafium wspomniano, że Salomon Bochner był tutaj rabinem przez czterdzieści, czterdzieści lat. czterdzieści lat.
Mhm.
Znaczy jest wspomniane tak jak gdyby pośrednio, bo jest powiedziane, z jego, z jego ust płynęła Tora przez czterdzieści lat.
A,
Pochowanych sam Salomon Bochner na środku, pochowanych tutaj jest jego, jego dwóch synów, których niestety nie wiadomo. Te tabliczki na dole to są tabliczki no, bardziej współczesne, jak to, jakby to określić? Żydzi, którzy w jakimś tam momencie się przyczynili do jakiejś akcji na rzecz cmentarza. Kiedyś takie tabliczki tutaj przynieśli, one zostały.
a co to jest?
Na grobach rabinów składało się tak zwane kwitlechy, kwitlechy. Nasz kwit to jest od tego. Prośby, prośby skierowane do Boga, które docierają za pośrednictwem rabina.
Mhm.
To nie są prośby.
Mhm.
Należy to trochę rozumieć. Ja nie wiem, jak jest, jak u was święty, no właśnie, no, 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 no więc
Jak nie ma świętych i pośredników. Jedynie Jezus jest pośrednikiem. Ale to jest porównanie do Kościoła katolickiego ze świętymi, tak?
może nie, nie w ten sposób, bo w Kościele katolickim katolicy modlą się na przykład do świętych.
Tak.
Tutaj się nigdy do rabina nie modli, ale rabin jako z racji swojej uczoności, swojej pobożności jest bliżej Boga, więc ma szansę jak gdyby te prośby, te prośby przekazać.
Rozumiem.
Na tych kwitlechach bardzo często nie ma konkretnych próśb, tylko jest wymienione imię kogoś, kto prosi. No, Bóg jest wszechwiedzący, więc więc
A to są współczesne Żydów, którzy odwiedzają tutaj.
Tak, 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 tak. To są, to są dosłownie z ostatnich miesięcy, bo co pewien czas trzeba ten pojemnik opróżniać.
Mhm.
Niedawno był wysprzątany ochel, więc nie zachowały się, nie zachowały się zapalone tu, to znaczy w momencie, kiedy ktoś je składa, to zapalają świece i znicze. Jest taki zwyczaj zapalania, zapalania świec. To są zwykle takie tea light, zresztą tu widać ślady, ślady po nich. Kilkadziesiąt zwykle, ale mówię, dwa tygodnie temu, czy, czy nawet